Zbiórka, pakowanie, odjazd i podróż. Czasem krótka, czasem długa. W tym tygodniu zajęliśmy miejsce w autokarach Piotrkowianina i Zagłębia. Oba zespoły pokonały setki kilometrów, by zagrać w Szczecinie i Gdańsku.
Jak byłem mniejszy, cieszyłem się na każdą taką dłuższą podróż, a teraz powiem szczerze, że im dłużej czasu mam spędzić w autobusie, tym więcej stwarza mi to później problemów, tym bardziej się niecierpliwię, kiedy dojadę.
Najlepsza w mieście.
Do autobusu zawsze potrzebna jest poduszka i słuchawki, bo coś trzeba robić, jakoś ten czas zająć.
Wystarczą dwa siedzenia, żeby było oczywiście trochę miejsca, słuchawki, telefon i zasięg internetu, żeby mógł sobie posłuchać muzyki.
W ostatniej kolejce ponad pół tysiąca kilometrów w drodze na mecz pokonały także Gwardia Opole i Chrobry Głogów. MMTS podróżował nieco krócej. Kwidzyn i Legionowo dzieli 360 kilometrów. Vive miało największy komfort. Trasa Mielec-Kielce to raptem 100 kilometrów.
Przyzwyczaiłem się do tych dłuższych podróży w SMS-ie Gdańsk, gdzie graliśmy już w pierwszej lidze i też wyjazdy były czasem nawet do Świdnicy, gdzie no, jedzie się praktycznie pół dnia. Staramy się nie spać, bo wiadomo, przed meczem to jest niewskazane. Gramy w karty, słuchamy muzyki, także nie nudzimy się.
Im dłuższa podróż, tym bardziej człowiek jest zmęczony. Chyba każdy z nas podróżuje i wie, jak to wygląda, a jeszcze później wejść na parkiet i zagrać na 100% może być ciężko.
Na pewno jest to gdzieś odczuwalne, szczególnie jak się jedzie właśnie na taką podróż daleką do Gdańska, gdzie jedziemy 7-8 godzin. I jak się wychodzi z autokaru, to na pewno nie jest to łatwe, ale później jest czas na kolację, do łóżka, następnego dnia jakiś poranny spacer i wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Nie ma sportu bez rekordów. W kategorii podróż wysoko plasowałyby się doświadczenia trenera Zbigniewa Markuszewskiego.
Z Gdańska do Przemyśla chyba dłuższej nie było. Wtedy szukało się miejsca w pociągu. Wtedy jechaliśmy pociągiem w zimę i dopiero potem gdzieś tam autokarem dojeżdżaliśmy na miejsce. Natomiast autokarem taka dłuższa podróż to była z Kwidzynem na Puchar Europy do Rumunii, gdzie no każdy szukał tego miejsca na podłodze, żeby chociaż na chwilę się przespać, odpocząć.
Na koniec najważniejsze, czyli wynik. Zdajemy sobie sprawę z tego, że powrót z długiej trasy jest łatwiejszy po wygranym meczu.
Po zwycięstwie no to jest wesoło, gdzieś może jak trener pozwoli, to po piwku jednym można wypić i inaczej wtedy to wygląda. No teraz niestety będziemy wracać w grobowej atmosferze.
W ostatniej kolejce piotrkowianin i Zagłębie nie zdobyły punktów. W następnej spotkają się w Piotrkowie Trybunalskim. Piotrkowianin wraca do domu, Miedziowych czeka kolejny wyjazd.
My musimy łapać punkty, mamy większość meczy teraz na wyjeździe, musimy szukać w każdym meczu punktów i dawać z siebie maksa.
Życzymy zatem szerokiej drogi.